Cześć, witam Was serdecznie z tej strony CryptoBit. Słuchajcie, dawno nie nagrywałem, ale ja uważam, że nagrać coś, co ma sens, a nie gadanie po prostu w kółko czegoś, co po prostu jest oczywistym. E, Tytuł odcinka: Mądry zarobi, a głupi straci. Cierpliwość, moi drodzy, cierpliwość, jeszcze raz cierpliwość to to, co w kryptowalutach daje, można powiedzieć, e, wymierne zyski. Tu pokazuję Wam, nie chwalę się, moi drodzy, bo to nie jest po to, żeby pokazywać, żeby się tu pochwalić, że e, ja zarobiłem tyle i będę tu doradzał, nie wiem, e, mówił coś, co jest jakiś coach, nie wiem, Bóg wie jaki znawca, czy Bóg wie jaki e, pan władca kryptowalut. Pokazuję po prostu to, co cierpliwość pozwoliło mi e, zarobić na tym rynku, moi drodzy. I to jest z ostatnich trzydziestu dni. I pokazuję to nie ze względu właśnie na chwalenie się, ale to, że jeżeli masz pewien konsekwentny plan, jeżeli ten plan realizujesz krok po kroku, jeżeli e, idziesz w dobrym kierunku i jesteś przekonany do swoich działań, a nie tylko jesteś takim e, chwiejącym się, można powiedzieć, na wietrze chorągiewką, gdzie ktoś coś powie, a ty za chwilę to e, zrobisz, za chwilę to spadnie, bo ktoś powiedział o memach, bo ktoś powiedział o jakimś tam trendzie i tak dalej, i tak dalej. To właśnie do tego to wszystko prowadzi. Moi drodzy, dzisiaj chciałbym też powiedzieć, że można zarabiać na tym świe- świecie kryptowalut na różnych opcjach, na różnych zasadach i na różnych warunkach. Jedną z e, takich możliwości jest giełda Mexc, moi drodzy, i co jest istotne na tej giełdzie, no to, że my e, możemy tutaj zacząć swój, swoją przygodę z tradingiem e, czy z zakupami na spot, e, nie przechodząc K Y C jeszcze. Tak, nie przechodząc K Y C, czyli możesz założyć sobie, zarejestrować konto z linku, który jest w moim opisie filmiku oczywiście i działasz sobie tutaj pod ten właśnie trend, który teraz mamy. I moi drodzy, jak sobie zerkniecie to, co ja mówiłem, że gromadzę Ethereum, że Ethereum idzie w jakimś dobrym tutaj kierunku, no to zobaczcie, dwa tysiące czterysta. No to o czym my tu dzisiaj w ogóle mówimy? Jeżeli ktoś był konsekwentny i kupował sobie, uśredniał tą cenę i robiłem te filmiki, pokazywałem, ja wiem, że mój kanał nie ma dużego zainteresowania, bo ja nie obiecuję tu nikomu, ja nie mówię, że jestem coachem, ja nie mówię, że e, coś, co zrobisz, za chwilę będziesz tutaj multimiliarderem. Ja mówię, jaka jest rzeczywistość, jaka jest prawda. I mówiłem, uśredniam sobie cenę, kumuluję sobie Ethereum i te wszystkie rzeczy, które były opisane na Ethereum, że ci sprzedają, że to, że tamte portfele i tak dalej, ale ja sobie powolutku, powolutku realizowałem tutaj właśnie te, ten swój plan. I dzisiaj, moi drodzy, dzisiaj można mieć na każdym zakupionym Ethereum tysiąc dolców. Tysiąc dolców, moi drodzy. Czyli jeżeli kupowałeś po tysiąc czterysta dolarów Ethereum i kupiłeś sobie go dziesięć, dzisiaj masz dziesięć tysięcy dolarów. dziesięć tysięcy dolarów. I to nie jest e, brednia, to nie jest jakaś e, Bóg wie jaka opowieść. <clears throat> Ale e, przecież nie każdy kupił za te tysiąc czterysta, bo można byłoby zacząć od te, te zakupy tutaj z, z pokładu. Ja Wam pokażę, gdzie by można, gdzie tu można było zaczynać. Gdzieś z pokładu tutaj, e, zobaczcie, tysiąca mniej więcej, zobaczcie, ile się bawiliśmy tutaj, no gdzieś wypośrodkuję to na tysiąc siedemset dolarów. Można było sobie spokojnie kupować to Ethereum, skupować. Czyli na każdym Ethereum mamy dzisiaj siedemset dolców. Naprawdę bez żadnego, żadnej spiny, bez żadnego kurwa wysiłku. Bez wysiłku można było zarobić siedemset dolarów na każdym Ethereum. I tylko to jest uzależnione, ile w tym momencie miałeś pieniędzy, ile e, poświęciłeś na zakupy w odpowiednim momencie i kiedy chcesz zrealizować swój zysk. Czy to zrealizujesz na dwa tysiące czterysta, czy zrealizujesz to na dwa tysiące sześćset, czy zrealizujesz to na dwa tysiące siedemset, czy zrealizujesz to na cztery tysiące. To już tylko i wyłącznie jest twoje podejście. Co jest najważniejsze, moi drodzy? E, chciałbym powiedzieć, że właśnie wy-, wybór e, tego swojego aktywa i trzymanie się sztywnych zasad e, co do tego, że e, kiedy ludzie płaczą, kiedy ry-, krew się leje, a ty po prostu masz hajs i kupujesz to, e, skupujesz ten, ten projekt, tak? Oczywiście projekt, który ma jakąś, jakieś podłoże, tak? E, ale tu Ethereum chce po prostu zmieniać świat, moi drodzy, i Vitalik cały czas o tym mówi. I możemy słuchać tu różnych opowieści na temat różnych rzeczy, że a to stare, a to w ogóle niepotrzebne, a i tak dalej, i tak dalej, ale no konsekwencją tego, co się dzieje, konsekwencją tego, że zmiana tej polityki, że Fed wydał jakieś e, swoje ogłoszenie, że coś tam jeszcze i coś jeszcze i połączyć to wszystko, e, kropki, no to mamy dzisiaj dwa tysiące czterysta i ktoś ostatnio mówił o dwa tysiące pięćset, że tam będzie przystanek i ja liczę na to, że dwa tysiące pięćset będzie niedługo, bo to jest całkiem optymalne, bo już było dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt. I proste i nie ma, nie ma tu jakiejś, kurwa, nie wiem, opowieści dziwnej treści. To jest proste jak nie wiem nawet co. Trzeba było kupować tylko na tysiąc siedemset i dziękuję. I można to zrobić właśnie tutaj na, za pomocą giełdy M E X C, moi drodzy, właśnie tylko i wyłącznie zakładając swoje konto. Nie przechodzić K Y C.
Oczywiście będą tu różne inne promocje dla ludzi, którzy będą korzystali z mojego linku. Będę e, tutaj wa-, Was o tym informował. E, gdzieś są takie jakieś rozmowy tu z giełdą Mexc, żeby po prostu zachęcić Was do tego, żebyście uczestniczyli w tym, żebyście mieli z tego jakąś korzyść, tak? Że, no nie wiem, wchodzicie coś z jakiegoś linku, no i macie jeszcze dodatkowy jakiś bonus. Chociaż tych bonusów jest tu dosyć sporo na tej giełdzie. I zapraszam chętnie tych, którzy chcą zacząć swoją przygodę już bez K Y C. I mówię to teraz Wam otwarcie, że jaka jest strategia dalszego działania, moi drodzy. No na pewno po takim wzroście będzie jakaś lekka korekta i trzeba by się na to przygotować znowu. Przygotować się na to, że nie wiem, cofniemy się do dwa tysiące sto, do dwóch tysięcy, nie wiem dokąd na razie pójdziemy. Takich scenariuszy trzeba sobie gdzieś narysować kilka i przy-, być przygotowanym na to wszystko, moi drodzy. Bo to nie jest tak, że da się przewidzieć wszystko i da się przewidzieć to w określonym czasie, bo nikt nie jest w określonym czasie w stosunku do pewnych założeń przewidzieć, co będzie za dziesięć, piętnaście, trzydzieści czy sto dni. Są pewne założenia, są pewne wytyczne, są pewne analizy, ale to wszystko są jakieś tam tcze prośby, błagania o to, żeby się to ziściło, a prawda i rynek rządzi się swoimi prawami. I dzisiaj to jest ewidentnie pokazywane. I zobaczcie, gdybyśmy sobie zerknęli na inne tutaj projekty kryptowalutowe, to tego odreagowania oczywiście są, mamy na innych, na D A i tam na, na innych, bo to są moje ulubione, ale weźmy sobie tutaj spot i zobaczycie sobie, że zobaczcie, Pepe trzydzieści pięć, co tu jeszcze mamy, jakiś taki duży skok, Floki, czyli memki się odradzają, tak, wojaki i te inne rzeczy, które gdzieś notowały naprawdę dosyć spore spadki, dzisiaj mają jakąś tam tendencję wzrostową, tak? Ale na zwykłych projektach, które byśmy sobie zerknęli, to mamy, to nie można powiedzieć, że to jest e, jakiś wystrzał. Naprawdę, to nie jest jakiś wystrzał, e, bo na, na VeChainie mamy osiem procent, tak? E, I mieliśmy tam ostatnio dziesięć procent. No i zobaczcie sobie, zobaczmy sobie, bo przecież VeChain też kumulowałem, ale mamy te wzrosty, tak? I, i znowu, gdybyśmy kupowali tutaj e, gdzieś w granicach, można było to kupować dwadzieścia trzy, ale ja myślę, że dwadzieścia, dwadzieścia to było chyba nawet na luzie można było tutaj brać. Gdzieś, no tutaj nie było takiej tego, ale no dwadzieścia dwa, no to dwadzieścia dwa. No to zobaczcie, trzydzieści procent daje nam spokojnie, dziesięć procent to jest dwadzieścia dwa, no, no gdzieś około trzydzieści procent będziemy mieli niedługo zysku i, i takich skoków cenowych po trzydzieści procent jest dosyć sporo. A więc naprawdę kumulowanie w styczniu, tak, gdzieś jakichś tam projektów, które gdzieś sobie, nie wiem, wzięliśmy do naszej, do tego, do naszego portfela, kumulowanie ich w styczniu, lutym i marcu, a w maju, początek maja mamy trzydzieści, czterdzieści, na niektórych pięćdziesiąt procent, a na niektórych, na przykład na Virtual, jak sobie zerkniecie, to tam jest naprawdę ogromny skok cenowy, tam jest sto procent. I, i naprawdę tylko cierpliwość, dokładny plan działania i przygotowanie swojego tutaj mm, zarysu, tak? Co chcę zrobić, kiedy chcę zrobić, e, gdzie chcę wejść, w jaki projekt chcę zrobić i wszystko to zrobienie z głową przynosi ewidentnie e, za jakiś czas korzyści. Oczywiście teraz ktoś powie, no fajnie jest powiedzieć, bo e, gdzieś teraz to poszło do góry, ale ja to mówiłem, nagrywałem w swoich filmikach, mówiłem o kumulacji Ethereum, o kupowaniu go i, i, i było na to czas, naprawdę. Jak ktoś mnie ogląda, to słyszał, co ja chcę zrobić. Ja nie mówiłem tutaj o innych projektach, mówiłem, skupiam się tylko i wyłącznie na Ethereum i dzisiaj po prostu na każdym Ethereum, które sobie kupiłem, mam po prostu gdzieś w granicach, uśredniając tą cenę, bo kupowałem to w różnych, i po tysiąc czterysta, i po tysiąc siedemset, i, i po dwa tysiące, i po więcej, po dwa coś. Dzisiaj uśredniając tą cenę, na pewno mam gdzieś w granicach pięciuset dolarów na dzień dzisiejszy, moi drodzy. Czyli jak kupiłem sobie dziesięć, to mam pięć tysięcy dolarów. pięć tysięcy dolarów, począwszy od, załóżmy, no nie wiem, skupowania od grudnia. To jakbyśmy policzyli grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, to mamy pięć miesięcy, czyli za każdy miesiąc dostaję tysiąc dolców. No to pokażcie mi e, inwestycję, e, która daje Wam w ciągu pięciu miesięcy e, taki zwrot. No bo jakbyśmy to wzięli, no to jest to gdzieś w granicach tysiąc czterysta, załóżmy, jakbyśmy wzięli już te tysiąc siedemset, to dziesięć procent to mamy sto siedemdziesiąt dolarów, tak? dwadzieścia procent mamy trzysta czterdzieści, trzydzieści procent to mamy czterysta, tysiąc siedemset to będzie trzy i pięćset dziesięć, czyli mamy dwa tysiące dwieście, czyli mamy około czterdzieści procent. Około czterdzieści procent mamy e, zwrotu, czyli czterdzieści procent w ciągu pół roku, nie nawet niecałego pół roku. No to jest bardzo dobra inwestycja. Ja podchodzę do tego realnie, moi drodzy. Skończyłem z jakimiś, mm, Bóg wie jakimi wydziwnieniami, udziwnieniami i różnymi innymi sytuacjami. Podchodzę do tego realnie. Cierpliwie dążę krok po kroku do tego, żeby realizować swoje cele. I naprawdę ja nikogo tu nie neguję, jak ktoś widzi w innych projektach swoją szansę, jak ktoś widzi w memecoinach swoją szansę, jak ktoś widzi w innym blockchainie swoją szansę, czy w innej warstwie swoją szansę. To wszystko jest tylko indywidualny wybór danego człowieka i jego po prostu spojrzenie na ten rynek. Ja przekonałem się do pewnych wartości po pewnym czasie. Ja myślę, że to, jak się mówi, że do pewnych rzeczy trzeba dorosnąć, to taka jest prawda, moi drodzy. Jeżeli zerkniesz, przekalkulujesz, ile z tego wszystkiego otrzymujesz, jeżeli popełniasz głupie, głupie, po prostu głupie błędy, Z, z niewiedzy, z pazerności, z chciwości, po prostu chciałbyś szybko coś zrobić, szybko i po prostu głupio. No to po prostu później to się mści na tobie, po prostu ten rynek pokazuje ci, gdzie jest twoje miejsce. A jeżeli robisz to z podłoża rozsądku, mądrych decyzji, to nawet wzięcie dzisiaj dziesięć czy dwadzieścia procent z tych ostatnich, dwadzieścia procent z tych ostatnich dwóch dni, moi drodzy, to też jest dobry kurwa pieniądz. Naprawdę dobry pieniądz. Bo jak ktoś kupił po tysiąc siedemset, to mówię, dzisiaj może realizować sobie zyski siedemset dolców na jednym Ethereum. I ja mówię to o Ethereum, moi drodzy. Nie będę tu się rozwodził teraz o innych, wyszukiwał innych tych i mówił, a gdybyś kupił to, to byś zarobił dzisiaj sto procent, a gdybyś kupił tamto. Ja mówię z pokła-, z pokładu Ethereum, bo tu się zagłębiłem i tu widziałem swoje, e, szanse, tak? Ale mówię, e, Virtual to też nie jest jakiś tam projekt z dupy wzięty, dał sto procent. Inne projekty dały mniej czy więcej, ale nie będziemy tu rozkminiać rynku całego z pokładu wszystkich projektów, bo mówię, niektóre dały zarobić o wiele więcej, tylko mówię o tym, o czym mówiłem od samego początku. Skupiłem się na tym, e, zrobiłem to i teraz będę realizował swoje zyski. Stopniowo wychodził z tego e, i realizował swoje zyski. I czekał znowu, moi drodzy, nie wiem ile, nie wiadomo ile będzie znowu trzeba poczekać, aż będziemy mieli pewną cofkę, aż rynek się nasyci, aż przyjdą znowu łzy, aż przyjdzie znowu krew, a przyjdą złe wiadomości i wtedy ja będę sobie znowu uśredniał, kupował swoje projekty kryptowalutowe. I jakie to będą? Zapraszam serdecznie do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania i wtedy będziemy razem tu działali. I ja niczego nie obiecuję, ale mówię po prostu rzeczy, mi, jak, rzeczy jakimi są i pokazuję rzeczy, jakie są. I to jest, myślę, e, priorytet. Ja tu nikomu nie obiecuję, nie będę robił kursów, czy, czy skarbonek, czy początków od zera, jak w kryptowalutach, czy, czy tak dalej, bo tu nie trzeba być, tu nie trzeba brać jakichś lekcji. Trzeba mieć po prostu, kurwa, równo poukładane w głowie i mieć trochę oleju w niej. Bo jak masz trochę oleju, trochę wiedzy, trochę chęci zacięcia, smykałki i, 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 i chęci do czegoś zrobienia, to to zrobisz, kurwa. I tu nie trzeba robić poradników, kurwa, od zera do frajera, czy od zera do miliardera, bo wystarczy, moi drodzy, zrobić to, że postawić na jakiś projekt rozsądny, zrobić research i wejść w niego w odpowiednim momencie. A później po prostu realizować zyski stopniowo, albo kupować to stopniowo średniej cenie i sprzedawać stopniowo, albo po prostu zarobić tyle, ile tobie jest to potrzebne i czekać na następną okazję. To jest filozofia całego inwestowania, moi drodzy. I Warren Buffett nie, nie robi, kurwa, tu szkoleń, nie robi tu jakichś tego, tylko po prostu przewiduje pewne zagrania, przewiduje to, co może się wydarzyć. I to jest kluczem.
Kluczem jest to, żeby może się coś wydarzyć. Mam plan przygotowany na pewną ewentualność. Jeżeli ta ewentualność się wydarzy, no to robię to. Jeżeli nie wydarzy się, to robię inaczej. I to jest całe meritum sprawy. Zapraszam wszystkich chętnych do lajkowania, do subskrybowania. Będziemy działali. Trzymajcie się. Cześć.